Ciebie Bluesy szukają, bo z ekipy, a podpisałeś omertę z nimi.
Żal to kurwa jeba. Jak się dobrze zamaskować, żeby mnie nikt nie widział ani nie znał? Muszę zmienić imię i nazwisko.
Potrzebujesz pomocy?
Już podjeżdżam na ośkę do was, już do was podjeżdżam.
O, czytałeś mnie?
Na ośkę cię wiezie? Niemożliwe, ty na pewno z dobrym Denisem się złapałeś?
No.
Ja p***ole, to kto z kim ty jesteś teraz w aucie?
Nie wiem, celuje do mnie. Tak się skończyła historia Johna Deere'a.
Szkoda, że nie żyje. Spoko był.
No.
Purker, ty kur... Mnie o***ał!
Żyjesz? Ej! Ej!
Zajebiście, stary, no!
Dobra, pozbyliśmy się gościa jednego z bluesów. Byli nam kurewsko nie na rękę.
Tam.
Dobra, zadzwoń, ja się przebiorę, bo...
Zajebiście, stary, no! Ja myślałem, że my jesteśmy spoko, stary, ziomkami.
Ale mam wielką dupę. Co ty kurwa, jeszcze żyjesz?
No.
Napij się.
No co, no kurwa, no przecież my ziomkami byliśmy. Dobra, Mergani miał rację, kurwa. Mergani miał rację, widzowie. On mi chciał wykorzystać.
Zezol, co ty kurwa? Ty żyjesz. Ale zaraz możesz do końca, zaraz do końca.
Te chłopy.
Konrad, mamy go.
No well, well, widzowie, no byłem i nie byłem.
Renifer gada coś. Co ty kurwa? Myślałeś, że możesz nas wychujać?
O, nie. Chciałem.
Z pełną mordą się nie gada, kurwa. Przemieli dopiero do szefa.
Chleb muszę wypluć.
Co?
Co ty wyplułeś?
Chleb.
Nie krew, tylko prażynki, kurwa.
A.
Dobra, kurwa, no. No trzyma się w rolę, no.
No dobra, co, na cmentarz go trzeba chyba wywieźć, co?
Nic nie chciałem.
Chwila, dogadajmy. Co jest kurwa? Czemu cię chcą zabić, Blucik? Mów, pucuj się do kądzia.
No.
Bo mi na mechaniku powiedzieli, że jak się wychodzi z czyjejś ekipy, to jest kara śmierci.
No.
Zezol, uchronimy cię.
Ale Mergani mu przecież kazał.
Możemy dać jeszcze jedną szansę, żeby do nas dołączył.
Słyszysz? Propozycja Konrada?
Ostatnia szansa. Ale posłuchajcie, kurwa. Zezol nie będzie pod żadnymi blucami. Koniec tego. Jedziemy, Denis. Bierz Zezol.
O kurwa.
Widzisz, Zezol, jesteś uratowany.
Ło! Jaki plot twist, widzowie!
Zezol!
Dziękuję!
Nie ma za co.
Uciekaj stąd, uciekaj stąd, ja się zajmę.
Uciekam stąd, bo to zaraz będą psy.
Policja jedzie, policja jedzie.
Ja p***le, uratował mnie!
Szybko, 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 ucieczka! O.
Ty downie.
Zezol, psy jadą! Kundle mamy na ogonie! Jafera! No ci się rozjebali!
Niezbyt...
No to oni się rozpali na nich!
O kurwa.
Chuj, o co chodzi, stary?
Jadą za nami, chyba jadą za nami. O kurwa, już radiowóz przyjechał. Widzisz? Że ja bym cię, człowieku, nie sprzedał.
To ty jesteś ten Denis? To jest ten Denis, widzowie?
A, to ja. To ja Denis, no.
A, dobra.
Amore mio czeka już na nas Zezolek. Umiesz coś śpiewać, kurwa?
No, w obecnej chwili to średnio.
Jaka jest twoja ulubiona piosenka?
Toby King.
I co tam jest w tej piosence?
Zależy jakie, bo kilka on ma.
No nie, dziękuję. To jeszcze zdjęcie.
Jakie z...
Uciekaj, uciekaj, bo on jest Bluetooth, on jest Bluetooth, on jest Bluetooth, on jest Bluetooth. On na medyku pracuje, a on jest Bluetooth. Poczekaj, musimy pojechać na moją restaurację, wiesz?
Właśnie, a propos już, jak już ta restauracja. Bo ty, gdzie ty pracujesz?
No.
Jaką ty masz restaurację?
No tutaj jest sushi.
A ty jesteś pracownikiem, czy...
A ty to chciałbyś tam pracować?
A jesteś pracownikiem, czy szefem?
Szefem.
No, znaczy ja składałem kandydaturę. I do Purkera.
Do kogo? No. I co Purker powiedział?
I powiedział, że jak się zwolni, to miejsce to dadzą mi znać.
O, no i widzisz? Jaki Purker jest w porządku?
Jeszcze do... No i jeszcze do mechanika muszę ten, złożyłem.
O kur...
Bo też słyszałem...
I co, wzięli cię na mechanika, czy nie?
No nie, kazali mi czekać do jutra, bo też się ma zmienić kandydatura.
O. Nie bój się, nie bój się, będzie wszystko dobrze, Cygi.
Ale gdzie my jedziemy?
Znaczy ten, Zezolko. Do tego, do Ammunition. Muszę kurwa kupić ten, muszę kupić worki.
A, uff.
Tu gdzieś było, nie?
No tu po lewo.
Gdzie jest to Ammunition?
Nie, nie tu, nie tu!
Tu?
Nie tu, a nie tu!
A gdzie?
Nie tu!
A gdzie? No tu przecież tu bronie sprzedają.
Tu było ammunition. Sprzedali mnie, k***a! Nie! No tak się nie robi, no! Nic nie widzę! No k***a!
Czy z bluesów?
No?
Nie wyglądasz.
Po co tam potrzeba?
Co jest z Zezolem?
Nic. Opuścił barwy i poszedł w swoje ślady. Przynajmniej ja to tyle wiem.
No i co?
Gdzie jest AG?
Nie wiem.
Gdzie jest Konrad? Zezol!
Co?
Porozmawiaj!
No, on zna całą sytuację.
No ja znam tyle, że zrzuciłeś barwy i poszedłeś. Dzisiaj dzwoniłeś do mnie, to ci mówiłem, że ja ci...
No.
Ale ponad ci dali wolną rękę,
No ja
No, no,
rozmawiaj z ludźmi, a nie, że ty uciekasz
mu dawałem
no właśnie, znaczy
i się skizujesz.
wolną rękę.
on powiedział, że mi nic nie zrobią.
No to w czym problem?
No a na mechaniku gadają, że chcą mi zrobić właśnie.
Ale kto tak gada?
No, mechanicy dzwonię do samego Konrada i on powiedział, że też ten, co nie, że...
To rozmawiaj z Konradem.
A ty to kto?
No on to jest...
Bluesów jestem, nie?
To nie jest Konrad.
No, to tak. Dobra, to przekaz od nas i od Zezola.
Oła.
Ja pierdolę, ty.
Zwyjka. Tak jak kazałeś, Zezol.
No.
Ale ja nic nie...
Poddaj się.
To jest.
Też bluesów?
Od Zezola się proszę odpierdolić. Zrozumieli?
Ja pierdolę. No i mi takie problemy zrobią!
No.
Jak się dowiemy, że mu coś zrobiliście, że go nękacie, będziecie mieli p***ne.
Ale Zezol ostatnio nie odbiera od nas telefonu, w ogóle nie wiem, co się dzieje.
Zezol, go.
Zezol odpierdol go.
Masz kopyto.
On jest twój.
Masz kopyto na glebie.
Ja mam własne.
Powiedz mu, co chcesz.
To odpierdol go, odpierdol.
Powiedz mu, co chcesz. Powiedz mu prosto w oczy. Powiedz mu prosto w oczy.
Opowiedz, co chcesz.
Dałem ci na auto, Zezol, chcesz mi to zrobić?
Podejdź do niego i powiedz mu w twarz.
Dawaj, Zezol, nie pierdol się.
Nie pamiętasz?
Podejdź i zrób, co chcesz.
Podejdź,
Jak ci dałem na
Ale
zrób co chcesz z nim.
dapce.
czemu miałbym z nim robić co chcę?
Rób! Rób!
Nie pamiętasz, jak ci na dapce dałem?
Przykro mi, przykro mi.
No.
Zawijka, dobra robota, Zezol. Tak jak chciałeś, blucy pokonane.
Będą z ciebie ludzie.
Oni, jak to będą problemy, a nie, ten? A to nie jest tak, że są jeszcze większe problemy?
Co? Jakie problemy?
<laughs> No, problemy? No takie, że w tym momencie dałem na siebie wyrok śmierci? Czy on mi właśnie w tym momencie, stary, załatwił wyrok?
Nie, czemu? Pokazałeś im swoją moc.
No tak, no bo nas było trzech.
Pokazałeś im swoją potęgę, pokazałeś im swoje plecy. Nikt cię nie dotknie, Zezol, teraz. On nie ma chuja, że cię ktoś dotknie. Rozumiesz?
Jasne.
Rozumiesz?
Tak, rozumiem. A macie jakąś fuchę, jakąś taką, gdzie wam się nie chce, a ja bym chętnie polatał na przykład zioło albo coś?
No właśnie, ja chyba nie mam nic zioła, ja się tym nie zajmuję, wiesz?
Aha.
Chodź, ci pokażę.
Czekaj, maskę muszę ściągnąć. Jak 150 jest lipa, stary.
Weź się oprowadźcie go, Leo Miller, ja muszę jechać, muszę coś ogarnąć.
Komu ciebie?
Jo. Czekaj, bo ty szybko chodzisz. Wy tak macie ogólnie? Tyki?
Walter?
Witam pana. Witam pana.
Szefu, bo tu Denis przyprowadził go i powiedział, że on go oprowadził, więc chyba będzie na robotę.
Nie. Co nie ma rekrutacji.
No dobra, ale no Denis mi go przyprowadził, kazał mi go oprowadzić.
Ale ci odpowiadam.
No dobra, dobra, to chodź.
Jo.
Tu masz biuro, jak widzisz. No i tak to wygląda.
A.
Masz jakieś pytania?
No. A z czego lepicie te, nie? W sensie, skąd wy bierzecie składniki?
Składniki, wszystko masz w magazynie, tylko będziesz musiał iść na kuchnię i je kroić, nie? Chyba że ktoś to zrobił za ciebie.
Aha. A gdzie jest magazyn?
Co?
Gdzie jest magazyn?
Zezol, chodź.
Czekaj, chodź.
Ale to...
Czekaj, bo coś chcą chyba.
No już jest.
Tego, którego oprowadzali.
Już jest.
A, to ten tutaj, no, jest.
Tak. A Denis jest?
To podejdź tu, malutki. Potrafisz coś robić na kuchni?
Jo.
Co potrafisz na przykład?
No. Robiłem jajecznicę. Witam, panie Eldrochu.
Co jeszcze potrafisz?
No, dobrze, no. Z jajkiem mi trochę nie wyszło, bo nie trafiłem do szklanki.
Dobra, jak się to rozbija teraz. O kurwa. Wszystko poza szklankę wypadło. Ale...
A czekoladę umiesz złamać?
Czekoladę tak, jak nie jest zamrożona. <laughs> No nie, no nie, to wszystkie wyjdą, wszystkie sekrety.
Chcesz do roboty tutaj, tak?
Ja.
A jakie picie byś nam podał? Jakbyś był?
No, bubble tea albo matchę.
O, Tymbarka może, kurwa, co?
Jakby był w ofercie, to tak.
No jest w ofercie, na biurku nawet tutaj leży.
No to Tymbarka. Ale to takiego tygodniowego był najlepszy.
No dobra, ja nadaję się, zatrudnij go.
To SSN.
Już.
Jaki masz?
Super.
O, dziękuję.
Tylko tak, żadnych konfliktów na restauracji. Jak przyjadą twoi najwięksi wrogowie, obsługujesz ich normalnie, rozumiesz?
Jasne.
No.
A tu rodzinka chyba, co?
No już chyba nie, no.
To panowie z Bluesów.
No my przyjechaliśmy, dzwoniliśmy do Denisa, że mamy przyjechać i nie ma Denisa. Żeby wyjaśnić tutaj, o co chodzi Zezolowi.
No dobra. No to do stołu, Zezol obsłużysz nas, nie? Usiądziemy, pogadamy.
Jasne, jasne.
Super, super.
<laughs> No jak to było teraz?
Daj mu strój, weź go wprowadź jak co i jak, a my czekamy przy stole.
Chodź, zapiszę sobie od razu. Chodź. Dam ci strój na ziemię, weź się ubierz i sobie jakby go zapisz, nie?
Jasne, jasne.
Weź sobie tu daj, no i dodaj, nie? I sobie zapisz i potem będziesz mógł podchodzić, tak oczy przebierać.
Jo, co ty gadasz? Jo, gdzie wyglądam? OKT!
I... <laughs> No, tak jak powinieneś, weź sobie zapisz. Dobra, chodź na kuchnię. Tak jak ci powiedział, burkę do każdego z szacunkiem, nie?
Jasne, jasne.
Nieważne kto by przyszedł, powiem ci tak, od razu.
Od razu tutaj, bez gotowania. Chodź. Tutaj jacyś klienci powiedzieli, że chcieli, żebyś ich obsłużył. Nie wiem, czy ty ich znasz?
Nie wiem.
Na krwawego Zezola.
Jo, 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 jo. Co podać?
Dobrego do jedzenia.
I mamy macie, mamy bubble tea, standardowo sushi.
A macie body sushi może?
Z czego sushi jest zrobione?
Coś by się znalazło. Właśnie co mamy, szefie?
Sushi, ramen,
Ramen, p***. Tylko nie wiem, jaka cena w p***.
Za darmo.
No to jest uczciwa cena.
Tak naprawdę Bluesi... Posłuchaj, no Bluesi zapłacili 500 000, żeby cię złapać i doprowadzić do spotkania. Koniec tego, Zezol.
I co teraz, Zezolo? Przecież jesteś chytry?
No to co Zezol,
No kurwa, no znowu! Jak chytry?
No co
Czemu odstrzeliłeś naszego? Przecież to twój kolega, brat stary.
Brat z bloku.
Jak brat?
Brat z bloku, no co ty?
Brat z bloku, a ty do niego strzeliłeś. Jak my leżeliśmy rozjebani na ziemi. I co teraz?
Pod presją!
Dałem ci na auto, pożyczyłem ci na auto, takie coś mi chcieli zrobić.
Pod presją!
Blok nie zapomina.
Ale pod presją to było!
Presją?
Ale to ty strzeliłeś.
Tak.
Presją. Presją czasu?
Ale strzeliłeś do własnego brata.
Nie, ja strzeliłem, tylko moja ręka.
Jesteś.
Czyli ty strzeliłeś.
Ale...
Jak cię kopali, to ci pomagaliśmy, a ty co?
Ale nas wszystkich kopali, nie żeby coś.
Nie, tylko ciebie.
No właśnie, no i... A przynajmniej ci...
Dobra, przejdźmy do konkretu. Zezo, czemu ty... Co to się... Czemu ty od nich odchodzisz?
Tłumaczę ci, że nie ma...
Bez żadnych słów.
Dobra. Może...
Czekaj, niech wytłumaczy się Zezol.
Dobra, już powiem to tak innym językiem. No ja wam to tłumaczyłem już na aplikacji, że nie ma organizacji między nami. Że każdy sobie lata jak chce i...
To właśnie masz organizacji.
No i cały czas pizdy dostajemy, takie są tego efekty, no.
Od kogo?
Od kogo?
No od kogo, no?
Dobre pytanie, od kogo?
To, że wjedziemy na Wagosów, dostaniemy od nich, a Wagosi wiadą do nas, dostaną od nas, to jest dla ciebie?
No przecież nas... Nie, mi chodzi o to, że jakiś <laughs> jeden gościu nas porobił na szpitalu, rozumiesz to?
No to, że gościu nas znalazł na końcu miasta, jak leżeliśmy w samochodzie i ty z nami byłeś i chciał nam zajebać auto i kosę naszemu i założył mu worek na szpitalu, to jest...
Nas pięciu. No tak, ale on potem wrócił zamiast coś zrobić,
Kiedy wrócił? Potem już nie wrócił.
Ale szukaliśmy go po mieście?
jakkolwiek go, to jeszcze mu podziękował i z pocałowaniem ręki go puścił, no.
Kto mu podziękował?
Kto?
No, przysłowiowo mi chodzi, że nic nie zrobił w tym stosunku, rozumiesz?
Nie, my go szukaliśmy przecież na mieście, jeszcze ty z nami jeździłeś nawet, ale znaleźliśmy go?
No ale to wiadomo, że to było bez sensu, no bo to...
Ale no co mieliśmy zrobić innego, jak wszyscy byśmy rozjebani po akcji?
No nic, no nie tracić na niego czasu i dalej skupić się na biznesach, a nie na przykład latać bez sensu na ziole, co nie?
No właśnie. A to mamy nas jakiś łepek rozjebać i ty mówisz, że jesteśmy później jebani?
Albo nie siedzieć na ośce przez 3 godziny.
No ale kto od nas tak siedział? To, że jakiś pojedynczy chłopak sobie siedział i może coś sobie
No, jakiś próg, nie?
No nie no, sorry, ale nieraz gadaliście przez 3 godziny na ośce o jakichś tematach, które w ogóle
zrobił.
To co, ale to co, kurwa?
koniec końców... No.
Raz, drugi w pizdę dostać i to ty się wypierdalasz bo w
To źle?
No właśnie.
pizdę dostałeś?
No nie o to chodzi, już ci tłumaczę. Tu jest problem ogólnie z...
To, że nic nie robimy, jak my w przeciągu 2 dni zajebaliśmy 10 razy ammunition i 3 razy sklep.
Tu jest problem ogólnie z organizacją, co nie? No właśnie.
To właśnie, słuchaj, Peter, to.
I na każdy chcieliśmy cię wziąć, to ty mówiłeś, że ty nie możesz, bo ty masz rentę i nie chcesz jej stracić.
No tak, i to też jest kolejna sprawa, że...
No dobra, ale później mówisz, że my cię na napad nie bierzemy dla 99.
Wy sobie po prostu żyjecie, coś robicie, siedzicie, jeździcie sobie na ośki tu.
No właśnie z tym robieniem jest problem, o to chodzi. Z organizacją.
Ale my cały czas coś robimy.
Cały czas.
I cały czas do kogoś jeździmy i cały czas coś robimy.
No tak, wy, a...
Dobra, to inaczej. Zezol, wiesz, że oni cię mogą odpierdolić już tak bez beki, nie?
No ja wiem o tym, no. Nie wiem, no mam G-klasę, mam pistolet.
No klasę oddasz.
No dobra. A jak się oddaje?
No i dogadani.
I klamkę.
No dobra.
I loda.
Dobra. To klamkę już masz.
Czekiem dodany, chłopaki? Nie, no nie daję, nie, ja tego nie biorę.
Słuchaj.
Gadacie się z nim na coś, żeby się odpracował to, że odchodzi i dajcie mu żyć.
Schowaj se kopię.
Znaczy, bo...
Inne miejsca.
Słuchaj, Zezol, sprawa wygląda tak. Zaoferujesz nam coś, spoko. Tylko jak cię zobaczę, że jesteś w innym gangu, organizacja to tam chuj mnie to boli, tak szczerze. Ale jak zobaczę, że jesteś w innym gangu, no to już odwrotnie będzie.
Bo ty ponoć propozycję jakieś dostałeś, to chuj wie, czy nie
Okej.
Od rybki.
pójdziesz.
Ej! Światło mi zgasło.
Jesteś poszukiwany?
Okej. Nie.
Wracasz z nami? Czy zostajesz wolnym strzelcem na razie?
No widzowie, nie wiem, no. No bo oni rzeczywiście mi pomogli, no.
No jest dobrze.
Teraz.
Dobra, kogo? Który to był?
Mnie.
Co? No Rzeszko weź. Dla Rzeszka, kopytko.
Masz kopyto i wracam z wami.
Z nami?
Tak.
Z nami wracasz?
Tak.
Skąd ta nagła zmiana decyzji?
No bo mimo to, no, mimo tych wszystkich przeciwności losu, no to pomagacie mi bardzo, co nie? Dziękuję wam
Zezol.
Ale strzelałeś dzisiaj do naszego się na
za to.
Zezol.
No.
to nie jest co.
Jejku, zrobiło mi się miło na serduszko, ale sobie przypomniałem, że to ty.
No i przepraszam cię za to, że ci bałem.
Zezol. Czekaj.
Jeszcze lodzik zezol, no.
No dobra, to komu?
Nie, nie, nie rób, nie rób tego.
Nie rób.
Nie, nie.
Nie rób, nie rób.
Nie, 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 nie to,
Nie
Bez takich
nie to.
jestem tutaj, kurwa.
rzeczy, bez takich rzeczy. Słuchaj, wracaj na blok i nie rób już takich sytuacji.
Ciotka cię potrzebuje.
Musisz zrozumieć, że my inaczej prosperujemy na mieście niż taki Peter. Wracasz z nami, zrozumiałeś swoje błędy. Jeśli jest źle, słuchaj, normalnie rozmawiajmy.
Ale ty blokujesz nasze numery.
No, ja gadałem, bo mówię na mechaniku, dzwoniłem do ciebie, Joel, ty powiedziałeś, że ty mi nic nie zrobisz. Potem dzwonię do Konrada i mówię, no tak, bo się wystraszyłem, bo ten.
Ale zablokowałeś mój numer.
I potem dzwonię do Konrada i mówię mu, że zapytałem się, czy chcą mi coś zrobić, a Konrad się zapytał, czy z wami jestem, ja mówię, że nie i on powiedział okej. I była taka cisza zapadła, dlatego się wystraszyłem i rozłączyłem się. A Jo, właśnie tą bandanę, wiesz co?
Bandamę noś.
Nie chciałem, żeby mi ktoś ją zajebał, bo wiadomo jak to ze mną.
Mhm.
Dlatego ją po prostu spaliłem tak jakby, co nie, rano.
Uuu.
Co zrobiłeś?
Powinien się przynieść do nas z powrotem.
Samo. Tak, oddać.
Dla nowej osoby.
Ale wy byście mnie odstrzelili, no właśnie.
No nie, my byśmy pogadali tak jak teraz.
Oj, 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 oj.
Oj, myśmy gadali, kolego.
Byśmy pogadali.
Otwieramy ręce, a ty takie rzeczy mówisz?
Nie no, chyba w samochodzie ją mam, <laughs> właśnie sam już.
To zniewaga.
Czekaj, bo nie wiem, czy nie mam jej w samochodzie albo przy sobie.
Ej.
Dobrze, dobrze.
Poszukaj jej.
No, poszukaj lepiej.
Poszukaj. I jak znajdziesz bandamę, wróć na blok.
Czekaj, to nie jest ta. Jasne.
Drzwi są otwarte.